Moi kochani, znajdujemy się mniej więcej w środku Adwentu. Katechizm Kościoła Katolickiego, do którego to lektury bardzo serdecznie zaprasza nasz papież w tym roku wiary, mówi, że Adwent dzielimy na dwie części. Jedna to jest do 16 grudnia, to przypada akurat dzisiaj. To jest czas, kiedy pragniemy przygotować się na powtórne przyjście Pana Jezusa. Głęboko wierzymy, że Jezus po swoim wniebowstąpieniu kiedyś przyjdzie jeszcze raz w chwale. Historia się skończy, świat się skończy i do tego powtórnego przyjścia chcemy się przygotowywać właśnie w Adwencie. Od 17 grudnia, to jest od jutra, już jest ten drugi okres Adwentu, kiedy pragniemy przygotowywać się na narodzenie, na Boże Narodzenie, na tą uroczystość liturgiczną, którą będziemy przeżywać 25 grudnia. I w tym czasie adwentowym przychodzą rekolekcje. Rekolekcje to taki czas, kiedy jesteśmy zaproszeni, aby powrócić do Pana Boga, aby się nawracać. Każdy z was, jak tu przyszliście dzisiaj do kościoła, jesteśmy w kościele, słuchamy Słowa Bożego, ale za nami przychodzi demon i siada grzecznie koło ciebie w ławce i cię zaczyna katechizować. Mianowicie, z jaką pokusą na rekolekcjach przychodzi demon? Bo demon <laughs> jest bardzo pracowita istota, <laughs> naprawdę. Jak to mówią, nie grzeszy lenistwem. I mianowicie taką, że ty przychodzisz na rekolekcję, na przykład jesteś mężem, masz żonę i przychodzisz na rekolekcję i masz taką szczytną intencję. Będę słuchał tych rekolekcji dla mojej żony. Albo żona ma męża pijaka i mówi, o, posłucham rekolekcji dla mojego męża. I siedzisz i słuchasz i myślisz sobie, jaka wspaniała myśl. Wrócę i powtórzę mu, a niech się chłop nawraca. Albo rodzice słuchają dla dzieci, co te dzieci mają zmienić w swoim życiu po rekolekcjach. Ja ci chcę powiedzieć, że to jest bardzo niedobra postawa na słuchanie rekolekcji. Słuchanie dla kogoś. Ale <clears throat> nie myślcie, że ja z innej gliny robiony. <laughs> Ja jak słucham rekolekcji, to mi demon przychodzi, zawsze mówi, słuchaj ich dla swojego przełożonego. Ja sobie tak słucham, myślę, o, mój przełożony mógłby się zmienić. Szkoda, że go tu nie ma, bo jakby usłyszał to słowo, na pewno by się zmienił. I to jest bardzo, bardzo poważna pokusa, bo <laughs> ja nie wiem, w jakim ty właśnie duchu dzisiaj przychodzisz do kościoła, ale my często właśnie tak myślimy, no, źli ludzie nie jesteśmy, prawda, do kościoła chodzimy.
Z tej parafii tylko część chodzi do kościoła. Większa część nie chodzi. I teraz jest taka pokusa właśnie, żeby myśleć o sobie, no, że my właśnie jesteśmy tacy już dobrzy, a jest tajemnicą, dlaczego ty tutaj jesteś, dlaczego Pan Bóg cię tu przyprowadził. Nie wiem. Wiem, że bardzo cię kocha i ma dla ciebie słowo, ma dla ciebie również propozycję rekolekcji. Tylko właśnie, czy ty chcesz się nawracać? To naprawdę jest poważne pytanie. Dlaczego? Bo my, znaczy ja też patrzę tak na siebie i widzę, że bardzo często chcę wykorzystywać Pana Boga. Mam różne potrzeby, no i usłyszałem, kiedyś mi powiedzieli w kościele, że Pan Bóg jest wszechmogący. Myślę sobie, oho, rewelacja, że tyle rzeczy mam do załatwienia, słuchajcie. W rodzinie zawsze ktoś choruje. No zawsze ktoś choruje. Potem, no pieniędzy też, no znaczy tak, żebyśmy się o dużo pieniędzy modlili, to wiemy, że nie. Już nas skatechizowali, wiemy, że dużo pieniędzy źle robi. 500 000 trochę dużo, ale tak parę tysięcy, jakby mi Pan Jezus tak odpalił. No i przychodzimy do kościoła i się modlimy i to nie są rzeczy złe. O zdrowie, o nawrócenie męża alkoholika, prawda? I żeby żona wreszcie się poprawiła, żeby dzieci, a wnuki to w ogóle, żeby wnuki wreszcie zaczęły chodzić do kościoła. Wszystko to są rzeczy dobre. Należy się o nie modlić. Ale koniec końców jest tak, że my przychodzimy i Pan Bóg ma być jak taki automat na ciastka. Wrzucasz 2 złote, wyskakuje ciastko. I dlatego nawet różaniec odmówisz w intencji wnuczka, bo matura się zbliża. Różaniec jest bardzo dobra rzecz, ale pytanie, czy my nie chcemy wykorzystywać Pana Boga, żeby pełnił naszą wolę. A ja chcę Tobie powiedzieć, że Pan Bóg nie jest od tego, żeby pełnić Twoją wolę. Naprawdę. Pan Bóg od tego nie jest. Jest na odwrót. My jesteśmy od tego, żeby pełnić wolę Pana Boga. Ja nie wiem, czy Ty chcesz pełnić wolę Pana Boga. Dlaczego mam poważne wątpliwości? Bo widzę sam po sobie, <laughs> że wchodzić w pełnienie woli Pana Boga dla mnie jest też trudno, bo jestem egoista, lubię dobre życie, a czasami Pan Bóg przychodzi z takim nawróceniem, z wezwaniem do nawrócenia. I my tak naprawdę jesteśmy ludzie, którzy chcą mieć zdrowie, pieniędzy, tak żeby nie zabrakło, prawda? No i święty spokój. Aha, no i jesteśmy pobożni, więc na koniec jeszcze prosimy, żeby Pan Bóg to wszystko pobłogosławił, prawda?
I tak jest. Tacy jesteśmy. I zobaczcie, przychodzi dzisiaj Ewangelia, bardzo ciekawa. Żydzi oczekiwali na Mesjasza i tam jest ten dialog z Janem. A czy ty jesteś Mesjasz? Oni czekają na Mesjasza. Jakie mieli oczekiwania Żydzi w stosunku do Mesjasza? Konkretne. Mesjasz, i o tym mówi Biblia, można przeczytać w Starym Testamencie. Mesjasz przyniesie wolność i dobrobyt. My doskonale wiemy, co znaczy wolność, Polacy. 123 lata zaborów, dwie wojny światowe, potem okupacja Związku Radzieckiego. A wreszcie teraz mamy upragnioną wolność, nie radzimy sobie, to jest inna kwestia. I Żydzi byli w bardzo podobnej sytuacji. Mieli okupanta, Rzymianie. Oni byli wtedy w niewoli, prawda? Znaczy, no mieli tą okupację rzymską. I oni czekają na Mesjasza, bo wiedzą, że Mesjasz przyniesie wolność. I teraz przychodzi Jezus Chrystus jako Mesjasz. Ja głęboko wierzę, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem, jedynym Zbawicielem świata. Ale czytam historię Izraela i patrzę, że Pan Jezus się narodził, żył w Palestynie, umarł i zmartwychwstał, a naród wybrany dalej w niewoli. No to coś się tutaj ktoś pomylił. Czy Pan Jezus przyniósł wolność? No tak, ale inną. Tą wolność prawdziwą. Bo największą niewolą twoją i moją jest grzech. Ja nie wiem, czy ty w to wierzysz. Bo może właśnie ty żyjesz w duchu, że największą niewolą twojego życia jest brak pieniędzy. I teraz przychodzisz do tej świątyni, modlisz się do tego Mesjasza, żeby cię wyzwolił z niewoli. I o co się modlisz? O pieniądze. I przychodzi Mesjasz, daje to prawdziwe zbawienie, bo naprawdę przychodzi, naprawdę zbawia. No ale ty jesteś rozczarowany. Mówisz, no nie, coś nie tak, coś tu nie zagrało, prawda? Niczym naród wybrany 2000 lat temu, zobaczcie. Wielu Żydów nie uwierzyło w Jezusa. A czy ty wierzysz w Jezusa? Tak, wierzę, zaraz będę odmawiać wierze w Boga. <laughs> Wiecie, to, przepraszam, że powiem, papugę można nauczyć powtarzania. I też wyrecytuję jakiś fragment. Może ty też tak recytujesz, wierzę w Boga. <laughs> A gdzie jest ten Pan Bóg w twoim życiu? Gdzie jest ten Pan Bóg? Wszechmocny? No to dlaczego masz raka? Dlaczego twoje dzieci uczciwe, a nie mają pracy? Wykształcone, dobre, nie mają pracy, cierpią biedę. Dlaczego tak jest? Gdzie jest ten Pan Bóg?
I potem się okazuje, że koniec końców my jesteśmy bardzo podobni do tych ludzi z Ewangelii. Potrzebujemy Pana Boga, żeby zapłacił nasze rachunki, żeby dał nam sukces i zdrowie. No i na końcu jeszcze, żeby to jakoś ładnie brzmiało, to błogosławieństwo Boże. Oczywiście zupełnie nie wiemy, co się pod tym kryje, ale jakieś błogosławieństwo Boże, żeby nam Pan Bóg dał. I my dzisiaj mamy tą trzecią niedzielę Adwentu. Ona jest niedzielą radości. Słyszeliśmy też czytanie. Paweł zachęca. Radujcie się zawsze w Panu. No i ty przychodzisz dzisiaj do kościoła z twoim życiem, takie jakie masz. Ja was nie znam, ale jestem przekonany o jednym. Wy wszyscy cierpicie. Każdy z nas cierpi. Ma jakiś powód do cierpienia. I przychodzisz do świątyni i słyszysz, radujcie się w Panu. A ty myślisz, a dlaczego ja mam się cieszyć? A święty Paweł mówi, ja mogę podać wam motyw tej radości. Pan jest blisko. Rozumiecie? Bóg nadchodzi. To jest powód dla chrześcijanina, żeby się radował. A ty sobie myślisz, no to marny dział reklamy macie w tej firmie. <laughs> Bo ja mam do zapłacenia rachunki, mam swoje zmartwienia i myślę, o, Pan Jezus przychodzi. I w dodatku chce ci podarować wolność, której nie wiadomo, czy pragniesz, bo bliższa ciału koszula. Co mi brat mówi o przebaczeniu grzechów, jak ja jestem głodny, jak mi jest zimno w domu, prawda? O, bracie, najwspanialsze, co się może spotkać, to przebaczenie grzechów. I zobaczcie, czy tak nie jest w naszym życiu. I teraz my mówimy o sobie, że jesteśmy chrześcijanami. No, jesteśmy ochrzczeni. Jest to prawda. Ale ja ci chcę powiedzieć, że chrześcijanin to ktoś, kto ma takie postawy jak Jezus Chrystus na krzyżu. Czyli bierze na siebie grzechy drugiego człowieka. Czyli nie stawia oporu złemu. Czyli przychodzi ktoś, krzywdzi chrześcijanina, a chrześcijanin nie stawia oporu temu. Dlaczego? Bo ma naturę Jezusa Chrystusa. I chrześcijanin robi to spontanicznie. Czyli jest na przykład żona, która ma alkoholika i on pije, on ją krzywdzi. Realnie, nie jakoś duchowo, mistycznie. On ją realnie, on czyni jej życie piekłem. A jeżeli ta kobieta jest chrześcijaninem, to co ona robi? Ona kocha swojego męża. Ona go kocha. I to jest dla nas niemożliwe. Mieć takie postawy jest niemożliwe. Ale ja chcę prosić Ciebie, że jeżeli Ty nie masz takich postaw Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego, to nie mów, że jesteś chrześcijanin.
Bo chrześcijanie to nie są ludzie ochrzczeni. Owszem, to jest jakiś certyfikat. Ale do nieba nie pójdą ochrzczeni, tylko do nieba pójdą ludzie, którzy mają postawę Jezusa Chrystusa. Ja jestem zakonnikiem, jestem kapłanem i widzę, że daleko mi do chrześcijaństwa. Jest mi wstyd, bo wiem, że wypadałoby, żeby ksiądz był chrześcijanin, prawda? Myślę, nawet są takie wasze oczekiwania. No ale ja widzę, że tak nie jest. I dlatego modlę się, Panie Jezu, daj mi nowe serce, daj mi nowego ducha. I chcę wam powiedzieć, że Pan Bóg, co to jest chrześcijaństwo? Chrześcijaństwo to nie jest religia, która polega na tym, że przychodzimy do kościoła i wychodzi jakiś kaznodzieja i mówi: bardzo proszę, ci, którzy kradną, żeby przestali kraść. Ci, którzy się upijają, żeby przestali pić. Ci, którzy się prostytuują, żeby się przestali prostytuować. Ci, którzy kłamią, żeby przestali kłamać, prawda? Wyszedł, powiedział, jak mamy żyć, no i wszyscy teraz wychodzimy, to dobrze, my tak będziemy żyć. To wy nie wiecie, jak trzeba żyć? Przecież wiemy, jak mamy żyć. Że mamy nie kłamać, być wierny, nie kraść. My to wszystko wiemy. Bo tak jak leży pijany w rowie, uchlany cały, to on nie wie, że nie ma pić? On doskonale wie, że nie ma pić. Ale on nie potrafi. Jest słaby. To go przekracza. Tak jak ciebie i mnie. My jesteśmy wszyscy w cudzysłowie alkoholikami. Tylko mamy inne słabości. Alkoholik ma słabość do alkoholu. Ty masz słabość do sądzenia, ty do przeklinania, ty do zdrady, ty do Każdy ma jakieś słabości. I teraz stajemy właśnie bezbronni wobec tej sytuacji i mówimy, nie potrafię, nie mogę. I przychodzi Jezus Chrystus i to jest chrześcijaństwo. Pan Bóg chce podarować, uwaga, podarować za darmo tobie swoją naturę. Tylko chce, żebyś w to uwierzył. Że Bóg kocha ciebie dzisiaj takiego, jakim jesteś. Że Pan Bóg chce przebaczyć tobie wszystkie twoje grzechy. Tylko abyś uwierzył w głupstwo tego przepowiadania, że to jest prawdą, że Bóg kocha grzesznika, a ty jesteś grzesznikiem. Naprawdę. Ja też jestem grzesznikiem. I zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia też daje nam pewne wskazówki, bo nie wiem jak wy, ja mam takie głębokie pragnienie, żeby doświadczać Pana Boga w swoim życiu. Ja nie chcę Pana Boga, nie wiem, w chmurach, mistycznie. Ja chcę Go czuć, że On gdzieś jest w moim życiu. I może też wy macie takie pragnienie. I przychodzi dzisiejsza Ewangelia, bo po co czyta się Słowo Boże w Kościele? Słowo Boże nie czyta się po to, żeby było czytane, tylko żebyśmy go słuchali i żebyśmy to Słowo wprowadzali w czyn.
Cudowne. Czyli przychodzi słowo, mamy je wysłuchać i wprowadzić w czyn. To jest, po to się czyta Ewangelię, bo Ewangelia jest zaproponowana, żeby nią żyć, nie żeby ją czytać. Prawda? O, fajny wiersz Norwida. <laughs> Wierszami Norwida nie trzeba żyć. Ewangelia jest zaproszeniem dla chrześcijan, żebyśmy nią żyli. Dzisiaj przychodzi Ewangelia i mówi. Tak jak ty może przychodzisz do kościoła i mówisz, no nie wiem, co mam robić w tym czasie Adwentu, prawda? Chcę spotkać Pana Boga, a Go jeszcze nie spotkałem. Ewangelia mówi prosto, kto ma dwie suknie, niech jedną da temu, który nie ma. A kto ma żywność, niech tak samo uczyni. Bracie, zapraszam cię. Weź tą Ewangelię i zacznij nią dzisiaj żyć. Chcesz doświadczać Pana Boga? Proszę bardzo, prosta instrukcja obsługi. Zobaczcie, ta Ewangelia jest genialna, bo ona nie mówi do tych, którzy nie mają. Ona mówi do tych, którzy mają dwie suknie. Jeżeli tu jest ktoś, kto ma jedną suknię, to ta Ewangelia nie jest do ciebie, więc nie bój się. Pan Bóg nie zabierze ci twojej jedynej, ostatniej sukni, którą masz, żeby się okryć w zimą, prawda? Nie. Ona mówi dla tych, którzy mają więcej, którzy już mają czym się ubrać, mają się czym przykryć, mają co jeść, ale obok jest ktoś, kto nie ma. I ta Ewangelia mówi, no bracie, no, chcesz spotkać Pana Boga, to zacznij żyć Ewangelią. Takie proste rzeczy. Masz dwie, oddaj jedną. I ja was chcę zachęcić, żeby w to słowo wchodzić, słowo Ewangelii. Módl się, wróć do domu, otwórz Ewangelię. Panie Boże, jak mam spełnić to słowo dzisiejszej Ewangelii? Dlaczego? Żebyś mógł doświadczyć Pana Boga. Ale tu jest jedna pokusa. Od razu znowu przychodzi demon, ten sam, który przyszedł na początku, siedzi koło ciebie i mówi, o zobacz, bo ty możesz kupić Pana Boga. A to jest nieprawda, bo Pan Bóg nie jest na sprzedaż. To nie jest tak, że ty dasz jałmużnę i znowu, prawda, znowu ten automat na ciasteczka. A, czyli o to chodzi, żebym ja dał dużą jałmużnę, wtedy doświadczę Pana Boga. Nie. Nie o to chodzi. Ale o co? Wiecie, jak wygląda szklanka. Jeżeli szklanka jest pełna wody, nic tam już nie nalejesz. I teraz, jeżeli ty i ja, ludzie egoiści, przywiązani do dóbr materialnych, strasznie, przywiązani do samych siebie, jesteśmy pełni siebie i przychodzi ten Pan Bóg, którego ty pragniesz, którego oczekujesz, którego chcesz doświadczyć. I ten Pan Bóg przychodzi, żeby ci się ofiarować. A ty jesteś pełen. No to Pan Bóg wraca i nie może się ofiarować, bo jest pełno. I ta Ewangelia właśnie mówi o tym. Opróżnij siebie z siebie. Opróżnij siebie trochę swoich dóbr materialnych. Po co? Żeby powstała w tobie pustka. Pustka. A jak będzie w tobie pustka, przyjdzie Pan Bóg ze swoją miłością i będzie mógł ci się ofiarować. I po to jest dzisiejsza Ewangelia. To jest to zaproszenie. I moi drodzy, Rekolekcje przychodzą jako czas łaski, abyśmy się nawracali. I ja chcę Tobie powiedzieć, że Pan Bóg bardzo Ciebie kocha. Takiego, jakim jesteś, z Twoją historią, z Twoimi grzechami, które popełniłeś, które Pan Bóg chce przebaczyć, które przebaczył. I Pan Bóg chce tą darmową miłość Tobie ofiarować. I zachęcam Cię. Zechciej tą miłość przyjąć. Tego Pana Boga, który przychodzi, aby nawracać Ciebie. Uwierz mi, ja mieszkam we wspólnocie kapucynów. Tam nas jest 20. Część z moich braci żyje tylko dlatego, że ja nie mam pozwolenia na broń. Gdybym miał pozwolenie na broń, połowę mojej wspólnoty bym wystrzelał. Po prostu, no ja się dziwię, jak Pan Bóg mógł powołać takich ludzi, prawda? A Pan Bóg mówi: Paweł, spokojnie, są dobrzy ludzie, ale ty jesteś nienawrócony. Ty ich nie potrafisz kochać. To w tobie jest problem, nie w twojej wspólnocie. I my tak mamy. Żona patrzy na męża, myśli, no jakiego potwora Pan Bóg stworzył, prawda? On nie powie mu tego, no bo się boi. A mąż patrzy na żonę, mówi: Boże drogi, taka była fajna przed ślubem. Już teraz nie do wytrzymania kobieta, no. Nie można z nią żyć, prawda? No tak jest. A Pan Bóg przychodzi i mówi: człowieku, jest na odwrót. Twoje serce jest nienawrócone. I dlatego my wszyscy przychodzimy tacy uciemiężeni i styrani naszymi grzechami. Ja ci chcę powiedzieć, że jest Mesjasz, że Jezus Chrystus umiera na krzyżu, z martwych wstaje, aby podarować ci wolność. Podarować ci prawdziwą wolność. To jest rzecz cudowna. I zachęcam was i samego siebie, abyśmy tego Pana Boga przyjmowali. Abyśmy przyjęli Go dzisiaj, bo Bóg przychodzi dzisiaj, aby nas zbawiać. Niech Pan Bóg darzy was swoją łaską, niech da wam dar wiary i również takie pragnienie głębokiego nawrócenia. Amen.